Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was po małej przerwie, byłem na małych wakacjach. Dzisiaj witam Was w odcinku, gdzie porozmawiamy sobie o memecoinach, bo dużo się dzieje. Jutro Wam zrobię update mojego portfela, także standardowo łapka w górę i dajcie znać w komentarzu, w jakiej Wy kryptowalucie najbardziej w tym momencie siedzicie. No ja w tym odcinku poruszę, co się zmieniło, jak chodzi o memecoiny w moim portfelu, bo dużo, dużo tego. W tym momencie w ogóle Bitcoin na 103 tysiące dolarów. Widzimy ładne wzrosty. Na Crypto Bubble widzimy, że niektóre memy sobie dobrze radzą, ale przede wszystkim hype bardzo ładnie poleciał. No, zrobił ponad x5 od listingu. I to jest rzecz, o której mówiłem, dlaczego nowe coiny będą po prostu rosnąć. Co prawda na samym hypie nie zarobiłem, ale to miałem na myśli, kiedy wam mówiłem, że nowe coiny, nowe narracje zdecydowanie lepiej mogą dać zarobić niż po prostu stare coiny. No tylko, że no trzeba sobie tutaj uwzględnić, że takie XRP i tak zrobiło bardzo dobry wynik. Ja się tutaj trochę myliłem, ale no tak jak mówię, no ten wynik na hypie czy na nowych coinach innych, które wychodzą, jest moim zdaniem w tym momencie zadowalający. Ja z takich fundamentów, no to ZRO zamieniłem trochę w Eigenlayera oraz trzymam w tym momencie trochę Scrolla. O tym również pisałem na moim Twitterze, na którego bardzo serdecznie Was zapraszam. No i chciałbym Was jeszcze zaprosić na kanał Kryptospojrzenie. Linki zostawiam Wam wszystkie w opisie. Kryptospojrzenie to kanał, w którym ja pomagam, uczestniczę również. Możecie tutaj znaleźć wiele analiz. Jest to po prostu, jest nas 5 osób w zespole i po prostu łącznie dowozimy Wam 3-4 materiały tygodniowo, także myślę, że coś ciekawego. No a przechodząc już w tym momencie do memów, no to musimy sobie zacząć od tego, że no memy łapią trakcję, tak? Znowu, znowu ten hype na memy powoli powraca. Możemy zobaczyć, że memy wchodzą obecnie w taki prawdziwy marketing. Zobaczcie, jak Nottingham Forest, czyli no klub piłkarski, jaką ma reklamę Floki.com, jakby szczerze. Ja nawet nie wiedziałem, że aż tak można kupić sobie promocję. Chodzi mi tutaj o to, jak dużo Floki musi im płacić za to, że mają tak brzydkie logo, w sensie wiecie, no dosłownie wyciętą grafikę na swoim zdjęciu z logiem jakiegoś mema, tak? Tutaj Floki jest jednym z większych memów. Floki, wpiszemy sobie Flokiego. No w tym momencie 73 w kapitalizacji. Moim zdaniem Floki jeszcze fajnie też odda, chociaż ja już nie posiadam Flokiego. Floki tutaj odpalił kolejne memy, z tego co wiem. Odpalili Kata, no to Simon z Kata pewnie znacie, to był airdrop dla posiadaczy Flokiego i tak dalej. No ale odpalili ostatnio jeszcze nowego mema, nie wiem, czy go znajdziemy. Tak na szybko, bo nie ukrywam, że ja już w tym nie siedzę. W sensie po prostu nie siedzę w tym memie. O, dokładnie. BNB Chain. Możemy zobaczyć, że Monkey Meme jest to nowy coin, który się odpalił i w tym momencie Monkey przy współpracy z Floki ma, no nie ma jeszcze podanej kapitalizacji, ale widzimy, że mamy tutaj zjazd. Także to też może być ciekawe, żeby się w niego załadować, nie wiem. Zobaczymy. Ja w tym momencie nie siedzę w tej kryptowalucie na pewno.
Ale chyba się zacznę przyglądać. No i jak wpiszemy sobie memecoiny, to widzimy, że coraz więcej artykułów i tu was muszę przestrzec, uwaga na te wszystkie Business Insidery i tak dalej, jakby oni się szczerze nie znają na rynku kryptowalut i z całym szacunkiem nie czytajcie proszę, proszę takich rzeczy. Tutaj są jakieś memy, jakby tu jest więcej gadania głupot, niż nam się wydaje, więc nie idźcie w to, co na wam Business Insider poleca czy coś. Jakby jak chcecie kogoś pytać o krypto, no to używajcie Twittera i tak dalej, nie idźcie w te takie typowe Web2 artykuły, bo pomimo, że oni mają, wiecie, hype i tak dalej, no to tej wiedzy nie mają za dużej. A idąc już do tego, co się dzieje obecnie w memach, no to NPC jest to moja największa pozycja w tym momencie. Trzymam bardzo dużego baga. Trochę żałuję, że nie sprzedałem przy ATH, no ale oczywiście kto by wiedział. W sensie ja tam nawet sprzedałem, ale odkupiłem, nie wiem, z 10-15%, jak cena spadła. W tym momencie cena bardzo mocno spadła, ale cały czas trzymam NPC, uważam, że to jest bardzo mocna pozycja. Weszli na tego KuCoina, zrobili ładnego pumpa i na razie tutaj cały czas jestem. Kolejną pozycją pod względem i kapitalizacji, i pod względem moich funduszy, no to jest na pewno Simon's Cat. Jest to właśnie mem związany z Floki, już nieraz o nim mówiłem. Uważam, że ta pozycja, ten market cap, który w tym momencie jest dostępny, jest bardzo interesujący. No i tutaj on jest dostępny na Binance, jeżeli my mówimy o futuresach. Ja tutaj uważam, że po prostu Binance będzie chciał mieć swoje memy po prostu na BSC chainie. Dlatego prędzej czy później Simon's Cat również trafi na spota. I dlatego uważam, że Wise Monkey również jest w stanie trafić na spota, bo po prostu Binance'owi zależy na tym, żeby na ich chainie się dużo działo i po prostu no, był on chodliwy, tak? I tutaj dobrym przykładem jest to, że Binance potrzebuje po prostu swoich memów, bo Binance chce ruszyć w pewnym momencie przecież swojego chaina, tak? Żeby tam się coś działo, a memy moim zdaniem najlepiej obudzają łańcuch. Kolejnym memem, który niedawno wystartował, jest Milday Cult Coin. Jest to meme coin od projektu Milady, od projektu kryptowalutowego NFT dokładnie. No i szczerze, albo to będzie największy scam tego roku, albo to będzie naprawdę dobre. Ja tutaj się grubo załadowałem, jakby szczerze nic nie wiadomo, poza tym, że shillerów tutaj mają masę. Naprawdę grube osoby to shillują, aczkolwiek no wygląda to, nie wiem, no mnie na przykład to nie śmieszy, ale no chodzi o to, żeby się ładować, tak? Tak to przynajmniej rozumiem. Także no ja się tutaj załadowałem, zobaczymy, co z tego będzie. W tym momencie kapitalizacja około 200 milionów dolarów. Wiem, że parę osób pisało, że jest 600 milionów, bo tak podawał Dex Screener, ale CoinGecko już podaje dobrą kapitalizację, jest ona na poziomie 200 milionów. Uważam, że ma to potencjał dość duży, no jest to mocno shillowane, także no Kult jest kolejnym memem, w który się załadowałem. Tutaj Keyboard Cat, no to to jest cały czas kot na base, którego trzymam, on tam jakieś fajne wzrosty zrobił.
Mam tutaj, nie ukrywam, już Moonbaga bardziej, ale no ten Moonbag z 1500-2000 dolarów w tym momencie jest warty, także fajnie to wygląda. No i uważam, że jak tylko Base się bardziej odpali, no to te... Jakby mamy tutaj narrację i na Base'a, i narrację na koty, tak? A skoro stawiam na kata zwykłego, no to Keyboard uważam, że również tutaj wypali. Następnym kotem jest Happy Cat, jest to kot znowu na Solanie. Ja nie ukrywam, że ja tutaj dość ostro poleciałem. Ja się załadowałem za... Żeby was nie skłamać, właściwie nie pamiętam, czy to było tu, nie, bo to jest grudzień. Ja się załadowałem za jakieś 7-8 tysięcy dolarów mniej więcej, no tak przed czwórką z przodu. No i w tym momencie jestem bardzo mocno w dupie. Nie ukrywam, że trochę tych coinów sprzedałem tutaj po 0,2 i w tym momencie no tutaj coś tam dokupiłem, ale generalnie jestem na bardzo srogim minusie. Trzymam tą pozycję, no uważam, oni również weszli na KuCoina. Uważam, że ten Happy Cat prędzej czy później odbije, no ale nie ukrywam, że ja w tym momencie jestem na minusie, jest to jakaś tam pozycja, ona była dość duża w portfelu, no ale tak spadła, że nie jest warta tyle, ile powinna być. No i ostatnim memem w moim portfelu w tym momencie jest Kizuna. Kizuna, bardzo mały market cap, 14 milionów. Uważam, że tutaj narracja pod Tao. Widzimy, że ten wykres nie ma dużej płynności, dużo się nie dzieje. Jednak cały czas stawiam na to, że takie X10 na takim czymś jest na łatwo do zrobienia i będzie jeszcze o tym głośno. Jakby mem przez 3 miesiące nie umarł, także to już jest dobra informacja. Cały czas tutaj sobie działa. Już nie mówiąc o tym, że no jest to mem, który rok temu w grudniu, pamiętam, wywalał bardzo ładne ATH. Najpierw w grudniu, potem w lutym. Także znowu możemy tutaj postawić, że ten luty może być ciekawy dla takiej Kizuny. No i to tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, w jakim coinie wy siedzicie. Zapraszam Was na mojego Twittera, tam dziennie wlatuje w tym momencie analiza coina. I do usłyszenia. Pozdro!